Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z działu Metabolizm. Dzisiaj opiszemy sobie chemosyntezę i porównamy ją do fotosyntezy, ponieważ obowiązuje to nas na maturze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Chemosynteza jest sposobem odżywiania autotroficznego, tak samo jak fotosynteza. W chemosyntezie energia wykorzystywana do asymilacji dwutlenku węgla pochodzi z utlenienia prostych związków nieorganicznych. Dałam tutaj gwiazdkę, ponieważ zdarzają się przypadki, gdy energia ta pochodzi na przykład z utlenienia metanu, a metan, jak wiemy, jest związkiem organicznym. Czyli, co możemy zauważyć? Chemosynteza, energia wykorzystywana jest chemiczna, a w fotosyntezie energia, która jest wykorzystywana, jest energią świetlną. Chemosynteza, podobnie jak fotosynteza, zachodzi w dwóch etapach. W pierwszym etapie chemosyntezy wytwarzana jest siła asymilacyjna. I tutaj zwróćmy uwagę na to, że w chemosyntezie siłą asymilacyjną jest A T P i N A D P H lub A T P i N A D H. Czyli tutaj już mamy tą pierwszą różnicę z fotosyntezą, ponieważ w fotosyntezie siłą asymilacyjną jest A T P i N A D P H, a w przypadku chemosyntezy także to może być A T P i N A D P H, ale może być to też A T P i N A D H. W drugim etapie chemosyntezy dochodzi do redukcji dwutlenku węgla i dzięki tej sile asymilacyjnej dochodzi do redukcji dwutlenku węgla do związków organicznych. Czyli w chemosyntezie, tak samo jak w fotosyntezie, związki organiczne powstają z prostych związków nieorganicznych w dwóch etapach. Fotosynteza zachodzi u roślin, protistów roślinopodobnych oraz u sinic czy niektórych bakterii, a chemosynteza może tylko i wyłącznie zachodzić u bakterii i to dodatkowo w określonych grupach bakterii. I mamy takie cztery istotne dla nas grupy bakterii przeprowadzających chemosyntezę. Pierwszą z tych grup są bakterie siarkowe. Nie musicie znać nazw rodzajowych po łacinie, na spokojnie w ogóle nie musicie znać nazw rodzajowych. I dlaczego bakterie siarkowe są dla nas istotne? Ponieważ biorą one udział w obiegu siarki w przyrodzie. Są one dla nas istotne, ponieważ one przekształcają siarkowodór, który jest bardzo toksyczny dla roślin, w między innymi jony siarczanowe. Jony siarczanowe sześć są formą przyswajalną siarki dla roślin. Rośliny nie mogą przyjąć siarki, przyswoić na przykład w formie siarkowodoru, ponieważ jest on dla nich toksyczny. Tak samo bakterie nitryfikacyjne. One uczestniczą w obiegu azotu w przyrodzie. Amoniak jest bardzo toksyczny dla roślin, ale bakterie nitryfikacyjne przekształcają właśnie ten amoniak w jony azotowe pięć które są formą już przyswajalną dla roślin. Kolejnymi grupami bakterii, które mogą przeprowadzać chemosyntezę, są bakterie wodorowe i bakterie żelazowe. Je wymieniłam tylko dlatego, że pojawiają się w podręcznikach czy niektórych wademekach, ale nie musicie mm, znać tych schematów reakcji. Wrócę jeszcze do slajdu o bakteriach siarkowych i nitryfikacyjnych. Dopowiem jeszcze, że tutaj na schemacie macie przedstawiony ten pierwszy etap chemosyntezy u tych niektórych grup bakterii. I jedyne, co musicie zapamiętać, to, że bakterie siarkowe to tam w tym schemacie występuje gdzieś siarka, czyli S, a w bakteriach nitryfikacyjnych występuje atom azotu, czyli N. Pojawiło się na maturze, że trzeba było wpisać nazwy grup bakterii przeprowadzających chemosyntezę na podstawie tego pierwszego etapu. Ale no, zapamiętać tutaj musicie po prostu, jakie są atomy przy jakich bakteriach. Bakterie siarkowe, atom siarki, bakterie nitryfikacyjne, atom azotu. Porównując fotosyntezę i chemosyntezę ostatecznie mamy tak. Fotosynteza, energia świetlna. Chemosynteza, energia chemiczna. Siła asymilacyjna w fotosyntezie A T P i N A D P H. Siła asymilacyjna w chemosyntezie może być to A T P i N A D P H bądź A T P i N A D H. Fotosynteza przeprowadzana jest przez rośliny, protisty roślinopodobne, sinice, bakterie zielone, bakterie purpurowe. Chemosynteza jest przeprowadzana przez bakterie siarkowe, nitryfikacyjne, wodorowe oraz żelazowe. A fotosynteza i chemosynteza służą do tego, aby organizm samodzielnie mógł sobie wyprodukować związki organiczne. To wszystko, jeżeli chodzi o odżywianie autotroficzne. Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam Was do sprawdzenia poprzednich materiałów, a w szczególności materiału o fotosyntezie, żebyście wiedzieli, o czym ja dzisiaj tak właściwie mówiłam. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!